Witam serdecznie, nazywam się Zbyszek Wach, mieszkam w Busku Zdroju, a na dzisiejszej prelekcji chciałbym z Państwem pochwalić się swoją pasją, którą jest latanie. Latanie, a jak latanie, to i fotografia, bo to idzie w parze. A przygoda z lataniem zaczęła się już wiele lat temu, jeszcze w szkole średniej, kiedy to zacząłem latać na szybowcach w, w Kieleckim Aeroklubie. Później było długo, długo nic, aż ktoś w końcu wymyślił aparat latający, który nazywa się paralotnia. Ta przygoda z paralotnią zaczęła się dwadzieścia pięć lat temu, kiedy to e, zrobiłem kurs w nieodległym Pińczowie i od tej pory latamy nad naszym pięknym Ponidziem, a że fotografia jest drugą pasją, staram się to wszystko udokumentować na zdjęciach, które tutaj Państwo za chwilę będziecie mogli oglądać. Tutaj zaprosiłem też do, do prelekcji swoich kolegów, którym udało mi się tutaj zaszczepić latanie. To jest Wiesław i, i Wojciech, którzy też będą mogli opowiadać o swoich przygodach podniebnych. Dodam tylko, że paralotniarstwo jest naj, najtańszym, a zarazem najbardziej bezpiecznym sposobem na latanie, o czym świadczy to fakt, że jeszcze żyjemy. Wszystkich osób, które nie mogły dzisiaj tutaj przybyć na dzisiejszą prelekcję, zapraszam dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie piętnastej. Także zapraszam.